Rozdział 12. Miłe złego początki, oburzenie panny Helenki, bunt i zdrada, dwa ideały, wyzwanie na pojedynek, wykręt magistra Skwarka, smutna wiadomość, kto ukradł ikony, rozmowa w praskiej milicji, w Polsce, dyrektor Marczak żąda wyjaśnienia, hipotezy i co z nich wynikło. Był to naprawdę feralny wieczór, choć zaczął się bardzo przyjemnie. Spędziłem go jak zwykle u państwa Dochnalów w towarzystwie przemiłego gospodarza, jego córek, pana Skwarka i Smitha. Popijając czarną kawę i sącząc wino, rozmawialiśmy na temat wyprawy do Leska. Snuliśmy przypuszczenia co do miejsca, gdzie może znajdować się druga połówka talizmanu. Pana Smitha zmartwił fakt, że nie wezmę udziału w wyprawie. Naprawdę nie może pan nam towarzyszyć? Pytał mnie kilkakrotnie. Może względy natury materialnej stoją panu na przeszkodzie? Gdyby ta sprawa wchodziła w grę, to proszę się nie obrazić, służę pożyczką. Dowiedziałem się od pana Dochnala, że pan jest specjalistą od zagadek historycznych, więc pański udział w naszej wyprawie wydaje mi się nieodzowny. Bezradnie rozłożyłem ręce. Niestety, drogi panie, tylko względy natury służbowej nie pozwalają mi wam towarzyszyć. Po prostu otrzymałem od swych władz zwierzchnich inne zadanie i muszę je wykonać. Przyrzekam jednak, że tak czy owak spotkamy się w Lesku, bo i mnie tam pojechać wypada. A więc pańska misja niejako zbieżna jest z naszą wyprawą, uradował się pan Smith, wtrąciła się panna Helenka. Jak zwykle nie obyło się bez złośliwości pod moim adresem. Pan Tomasz tak sekretnie kryje cel swojej misji, panie Smith, że nikt z nas nic o niej nie wie i niech pan także nie stara się niczego dowiedzieć. O, przepraszam, ojciec i ja wiemy o misji pana Tomasza, zawołała Ludmiła. I tak zaczęły się dla mnie fatalne chwile, albowiem panna Helenka, usłyszawszy słowa siostry, zmarszczyła brwi i poczuła się obrażona. A więc to tak, syknęła, tylko my nie jesteśmy osobami godnymi zaufania. Czy tak to należy rozumieć, panie Tomaszu? Nie, nie zupełnie, zająknąłem się. Ludmiła jednak psuła wszystko dalej. A właśnie, że dobrze zrozumiałaś, Helenko, wykrzyknęła. Ty i pan Skwarek macie swoje sprawy, a ja i pan Tomasz mamy swoje. Ach, wiem, co mi powiesz. Ja w twoim wieku, moja mała i tak dalej. I to pewnie jest prawda, tylko że ja wcale nie chcę z ciebie brać przykładu. Nie chcę tak jak ty udawać mężczyzny, ale zamierzam zostać 100-procentową kobietą, zaperzyła się dziewczynka. Patrzcie no, zdumiała się Helenka. A tak, potrząsnęła głową Ludmiła. Będę dobrze gotować, prowadzić dom, a także filmować. Jedno drugiemu nie przeszkadza. Ciebie żaden prawdziwy mężczyzna nie dopuści do swoich spraw, bo ty uważasz go za konkurencję w swoich własnych ambicjach. A ja będę podobna do tych kobiet w historii, które były powiernicami największych męskich tajemnic. Panna Helenka złapała się za głowę.
O Boże, co ta dziewczyna wygaduje? I kto jej tak namącił w łepetynie? Wiem kto. Pan Tomasz! I oskarżycielski palec panny Helenki skierował się ku mnie. O, przepraszam, głos zabrał pan Dochnal. To moja wina, nie pana Tomasza. Postanowiłem przynajmniej jedną z córek wychować na prawdziwą kobietę, z której pociechę będzie mieć mąż i dzieci. Panna Helenka aż zaniemówiła. Bunt? Stwierdziła ponuro. Ta mała zdradziła sprawę wyzwolenia kobiet. I co pan na to, panie magistrze? Czy też pan podziela poglądy mojego papy, a także pana Tomasza? Bo co do pana Smitha, to już wiem, że nade wszystko w świecie przekłada on ambicje swojej żony, Emmy hrabianki von Borgsdorf Ahlenfeld. Miałem na końcu języka słowa jest bowiem klasycznym pantoflarzem, ale na szczęście ugryzłem się w język. Tak jest, zgodził się potulnie pan Smith. Z powodu ambicji mojej żony siedzę teraz w Pradze i wybieram się do Polski, zamiast doglądać sprzedaży diamentów w moim sklepie w Wiedniu. Dodałem, a także z powodu ambicji pewnej pięknej Czeszki wybieracie się wszyscy na wyprawę do Leska, choć dali pan, żadne z was nie wierzy, aby odnalazła się tam druga połówka talizmanu. Tego było pannie Helence za wiele. Szkoda, że nie mogę pana wyzwać na pojedynek, syknęła. Niestety należę do tak zwanej słabej płci. Mam nadzieję, że pan magister gotów jest pomścić tę zniewagę. Magister Skwarek wyprostował swoją postać Supermana. Bardzo chętnie zboksuję pana Tomasza, rzekł. Z ubolewaniem pokiwałem głową. No tak, jak przychodzi co do czego, to trzeba wołać do pomocy mężczyznę. Trudno, będę się boksować z panem Skwarkiem, choć uważam, że nie gra on z nami uczciwie. Jak to nie gram uczciwie? Oburzył się Skwarek. A tak, nie wypowiedział się pan co do swego ideału kobiety. Czy woli pan ideał panny Helenki, czy Ludmiły? Słusznie, proszę się wypowiedzieć, zażądała stanowczo panna Helenka. A co do tego boksowania, obejdę się bez pomocy pana Skwarka. Będziesz się sama boksować? Wykrzyknęła zachwycona Ludmiła. Coś ty mała, zboksuję go intelektualnie. Po prostu odnajdę tę drugą połówkę talizmanu i to będzie nokaut. Przyjmuję walkę, odrzekłem. I teraz oczy wszystkich zwróciły się na magistra Skwarka. Czekaliśmy na jego, że tak powiem, ideową deklarację. A on, biedak, poczerwieniał kilkakrotnie, łyknął ślinę, jakby mu zaschło w ustach. Ten tego, jaki ja mam ideał? Bąkał pod nosem. Jakoś nigdy nie zastanawiałem się nad tym. Cóż mam powiedzieć? Nie mam, zakrzyknął radośnie, trafiony szczęśliwą myślą. Nie mam. Czego pan nie ma? Zapytała Helenka. Nie mam ideału kobiety, odrzekł triumfująco pan Skwarek, rad, że wyłgał się, nie narażając się żadnej ze stron. Oto mężczyzna, lekceważąco stwierdziła panna Helenka. Nie ma nawet ideału kobiety. Skwarek skłonił się jej i rzekł. Jest nadzieja, że przyjmę ideał, który pani reprezentuje.
Brawo, to znakomita wypowiedź, zaklaskał w ręce pan Smith. A potem nastąpiła druga fatalna chwila. Helenka zwróciła się do mnie z ironią. A pan pewno już wie, panie Tomaszu, że złodzieje dowiedzieli się zapewne o pańskim wyjeździe z Polski i zabrali się do roboty. O czym pani mówi? Zapytałem z niepokojem. Nie czytał pan dzisiejszej naszej prasy? Piszą o kradzieży ikon w Polsce. Dojrzała niepokój na mojej twarzy. Wstała od stołu i przyniosła gazetę, wskazując zamieszczoną w niej notatkę. Jak donosi z Polski nasz korespondent, w miejscowości Zagórze dokonano włamania do prywatnego mieszkania pana Jana Sekundusa, znanego kolekcjonera starych ikon. Skradziono bardzo cenną, XV-wieczną ikonę srebrną oraz tak zwany prazniczok z pierwszej połowy XVI wieku, ikonę dwutematyczną z dwoma obrazami na jednej desce, Zwiastowanie i wjazd do Jerozolimy. Organa MO toczą w tej sprawie śledztwo. Warto na marginesie tej historii wspomnieć, że Ministerstwo Kultury i Sztuki kilkakrotnie zwracało się do pana Sekundusa, aby z uwagi na słabe zabezpieczenie zbiorów i na ich ogromną wartość unikalną przekazał je do muzeum. Kolekcjoner jednak ciągle się wahał, aż nastąpiło najgorsze – włamanie i kradzież. Drukujemy wzmiankę o tym wydarzeniu także dlatego, że i na terenie Czechosłowacji znajdują się kolekcjonerzy posiadający unikalne zbiory, nie najlepiej zabezpieczone przed kradzieżą. Może wydarzenie w Polsce skłoni ich do przekazania najcenniejszych przedmiotów do dobrze zabezpieczonych muzeów. Przez dłuższą chwilę nie mogłem wydobyć z siebie głosu, tak byłem wstrząśnięty tą informacją. Dwutematyczny prazniczok Sekundusa i jego srebrna ikona? Wybełkotałem wreszcie. Ależ to, proszę państwa, rzeczy bezcenne. W Polsce mamy tylko jedną dwutematyczną ikonę i znajdowała się ona właśnie u Sekundusa. A tak go prosiłem, żeby przekazał ją do muzeum. Opanowałem się. Wstałem od stołu i oświadczyłem. Państwo wybaczą, ale ja muszę natychmiast wracać do kraju. Bardzo dziękuję za gościnę, lecz sprawa tej kradzieży zmusza mnie do wyjazdu. Teraz? Dzisiaj? Wieczorem? Zdumiał się pan Dochnal. Będzie pan jechał przez całą noc, a to nie jest bezpieczne, nawet dla znakomitego kierowcy. I wszyscy zaczęli mnie zatrzymywać, nawet panna Helenka. Pozostałem u gościnnych Dochnalów, bo rzeczywiście nie było sensu jechać nocą przez Czechy. Zresztą miałem w Pradze do załatwienia jeszcze pewną ważną sprawę, z którą musiałem zaczekać do jutra. Tak więc aż do późnego wieczora przesiedziałem u państwa Dochnalów, choć już nie brałem udziału w ogólnej rozmowie, wciąż zaprzątnięty tym, co się zdarzyło w Polsce podczas mojej nieobecności. Pan Dochnal opowiadał o przeróżnych złodziejach dzieł sztuki, z którymi miał do czynienia podczas swojej pracy w muzeum. Pan Smith mówił o złodziejach włamujących się do sklepów jubilerskich, a ja ciągle przebywałem myślami w małym domku koło Zagórza, I zastanawiałem się, czy włamanie do Sekundusa miało jakiś związek z tajemniczym Robertem i szajką przemytników, której ślad przywiódł mnie do Pragi. Jedno było pewne, nieuchwytny Robert przebywał w Pradze i nie on włamał się do Sekundusa. Gang przemytników ikon, jak do tej pory, ograniczał się wyłącznie do skupywania starych ikon i przemycania ich za granicę. Czyżby więc włamanie do Sekundusa nie miało nic wspólnego z działalnością gangu i tajemniczego Roberta? A może źródło zakupu ikon już wyschło i gang doszedł do wniosku, że trzeba zdobyć ikony przy pomocy włamania i kradzieży? Proceder z przemytem i sprzedażą ikon za granicą był tak intratny, że nie chcieli z niego zrezygnować i również zdecydowali się przemycić skradzione ikony. Prawdę mówiąc, w ogóle nie wiedziałem, co o tym wszystkim myśleć. Pełen więc wewnętrznej rozterki pożegnałem gościnny dom Dochnalów, uścisnąłem serdecznie Ludmiłę, ucałowałem dłoń panny Helenki, podałem rękę Skwarkowi i panu Smithowi. Uściskaliśmy się też mocno z panem Dochnalem. Powiedziałem wszystkim do zobaczenia w Lesku, a potem wyprowadziłem Prota z łazienki i odjechałem na swój kemping. Po prawie bezsennej nocy, wczesnym rankiem zjawiłem się w praskiej komendzie głównej milicji. Przedstawiłem się oficerowi, do którego mnie skierowano, wyłuszczyłem cel swego przybycia do Pragi i opowiedziałem o historii sprzedanej w Pradze ikony, o Zdenku Blasze i tajemniczym Robercie. Wspomniałem również o historii z połówką talizmanu i związanych z nią osobach. Wysłuchano mnie uważnie, tym bardziej, że w sprawie ikon przemycanych do Wiednia mieli już wcześniej sygnał od polskiej milicji. Obiecano zająć się wnikliwie podanymi przeze mnie faktami i przesłuchać Zdenka Blachę, już nie tylko na okoliczność jego włamania do muzeum, ale i w sprawie sprzedanej przez niego ikony. Kwadrans później już wyjechałem z Pragi, kierując się do Polski. Opuszczałem z żalem piękną złotą Pragę, nie tylko przyznaję ze względu na urok miasta pełnego zabytków. Miałem w pamięci prześliczną twarz panny Helenki. Zdawało mi się, że wciąż brzmi mi w uszach jej głos, uroczy nawet wtedy, gdy gniewała się na mnie. Do Warszawy przybyłem następnego dnia po południu bez żadnych przygód, a nazajutrz rano stawiłem się w Ministerstwie Kultury i Sztuki i stanąłem przed obliczem dyrektora Marczaka. Głęboka zmarszczka przecinała czoło dyrektora, a pełen napięcia wyraz jego twarzy mówił mi, że Marczak oczekuje ode mnie rozwiązania sprawy gangu. O włamaniu do domu Sekundusa chyba pan słyszał? Zapytał. Dowiedziałem się o tym w Pradze i natychmiast zdecydowałem się powrócić do kraju. Po co? Wzruszył ramionami Marczak. Wywnioskowałem z pańskiego listu, że jest pan na tropie przestępców i należało tę sprawę doprowadzić do końca. Jak pan sam wie, włamaniami i kradzieżami dzieł sztuki zajmuje się u nas nie Ministerstwo Kultury, ale organa ścigania, czyli Milicja Obywatelska. Ona ma tę sprawę w swoich rękach i mam nadzieję, że odnajdzie nie tylko sprawców, ale i skradzione ikony.
W Pradze straciłem trop, przyznałem się. Z początku wydawało mi się, że tylko mały krok dzieli mnie od zdemaskowania przestępców. Niestety, wszystko bardzo się skomplikowało. I opowiedziałem o swoich praskich przygodach. Dyrektor wysłuchał mnie uważnie i w milczeniu, bo był to człowiek mądry i miał do mnie duże zaufanie, choć tego nie okazywał. Mhm, chrząknął, gdy zakończyłem opowiadanie. A wiadomo przecież, że jego słynne chrząknięcie, w zależności od tonacji, w jakiej zostało wydane, oznaczało zadowolenie lub gniew. Tym jednak razem słynne knięcie dyrektora brzmiało bardzo groźnie. Nie rozumiem, po co pan wrócił, burknął. Należało ponawiać próby zdemaskowania Roberta. Czy pan sądzi naiwnie, że on zjawi się tutaj w ślad za panem? Tak właśnie sądzę. Jeszcze nie słyszałem, aby jakiś przestępca gonił za kimś, kto go tropi. Nie, panie Tomaszu, ta koncepcja funta kłaków nie warta. A jednak przy niej obstaję, sprzeciwiłem się. Na moją korzyść przemawiają dwie okoliczności. Pierwsza to włamanie do domu Sekundusa i kradzież dwóch ikon. Chyba oczywiste jest, panie dyrektorze, że żadnej z tych ikon ze względu na ich unikalny charakter nie da się złodziejom sprzedać w kraju. A więc wnioskować można, że kradzież ta została dokonana z myślą o odbiorcy zagranicznym, czyli innymi słowy dokonał jej nasz gang przemytników. Pozostaje dla przestępców problem przemycenia ikon za granicę. Myślę, że to dość trudna sprawa i aby ją rozwiązać, pojawi się w Polsce również tajemniczy Robert. To nie jest słuszny wniosek. Równie dobrze ów Robert może mieć w Polsce znakomitego zastępcę, który mu organizuje przemyt ikon do Wiednia. Na pana miejscu pozostałbym w Pradze. Zapomina pan o drugiej sprawie, o talizmanie Keleja. Z tajemniczych względów zagadka talizmanu Keleja interesuje Roberta. Przecież nawet sprzedał w Pradze ikonę przemyconą z Polski, aby opłacić włamywacza w osobie Zdenka Blachy. Obecnie szykuje się do Polski wyprawa w celu odnalezienia drugiej połówki talizmanu, co być może pozwoli rozwiązać zagadkę. Jeśli mu tak na tym zależy, czy pozostanie bierny w Pradze? Nie, myślę, że zdecyduje się przyjechać do Polski, aby śledzić ich poczynania. A pan co będzie robił? Zapytał Marczak. Nie wierzę, aby udało się w Polsce odnaleźć drugą połówkę talizmanu. Nie chcę zresztą odbierać pannie Dochnalowej laurów poszukiwacza. Ale przecież mogę interesować się przebiegiem poszukiwań. Sądzę, że z boku będzie mi łatwiej obserwować, co dzieje się wśród uczestników wyprawy oraz w jej otoczeniu. Co do tych laurów panny Dochnalowej, dodał dyrektor, to nie miałbym nic przeciwko temu, aby pan odnalazł drugą połówkę talizmanu. Rzecz jasna, oddamy ją naszym czeskim przyjaciołom, ale to zawsze byłby dla nas duży plus, gdybyśmy okazali się lepsi. Taki był właśnie dyrektor Marczak. Zawsze miał na względzie dobre imię swego departamentu. Już sama myśl, że kto inny mógłby w naszym kraju odnaleźć coś, czego nie udało się odnaleźć jego pracownikom, była mu nieprzyjemna. Przyrzekłem pannie Dochnalowej, że nie będę zajmował się tą sprawą, oświadczyłem Marczakowi.
Nie musi pan specjalnie zajmować się tą sprawą, ale gdyby tak mimochodem, szukając Roberta, jednocześnie znalazł pan i drugą połówkę talizmanu, nie potępiłbym wcale pana i nie uważałbym, że złamał pan przyrzeczenie. A swoją drogą, dlaczego ten Robert aż tak bardzo interesuje się zagadką talizmanu? Może chce zdobyć klejnoty Keleja i Kaca? Tam, panie Tomaszu, to wszystko bzdura. Robert rysuje mi się w wyobraźni jako wielki spryciarz. On lubi zielone dolarowe papierki, które można otrzymać za nasze ikony. Czy taki osobnik wierzyłby, że stary Reb Lewe da mu zza grobu wskazówkę, gdzie ukrył klejnoty czarnoksiężników? Uśmiechnąłem się i potakująco kiwnąłem głową. Zgadzam się z panem. No widzi pan, ucieszył się Marczak zadowolony, że pochwaliłem jego przenikliwość. I dlatego, moim zdaniem, wystarczy dowiedzieć się, dlaczego Robert interesuje się historią talizmanu, a trafi się i na samego Roberta. Wałęsają mi się po głowie pewne hipotezy, odezwałem się po chwili wahania. Jakie? Wydaje mi się, że jeszcze trochę za wcześnie, aby o nich mówić. Cóż to, pan ma jakieś tajemnice przed swoim zwierzchnikiem? Nie pozostało mi nic innego, jak wyłuszczyć Marczakowi swoje hipotezy. Przez cały czas, gdy mówiłem, dyrektor chmkał na różne tony z coraz większym zadowoleniem. A wreszcie uderzył dłonią w biurko i zakrzyknął. Świetnie! Znakomicie! Podobają mi się pana hipotezy, choć jak na razie nie mają żadnych realnych podstaw. Potem zamilkł na chwilę, jakby ogarnięty jakąś wspaniałą wizją. Jego surowe oblicze rozpromieniło się. Od jutra idę na urlop, oświadczył nieoczekiwanie. Zaproponowano mi kajakowe wczasy na Mazurach. Podobają mi się jeziora, drogi panie, ale do kajakowania już się nie nadaje. Dlatego wybiorę się w Bieszczady. Na przykład do Leska, z plecakiem, ze sprzętem turystycznym, na samotną górską wycieczkę. Ach tak, to wspaniale, zawołałem, choć wcale nie byłem zachwycony perspektywą nieustannego spotykania dyrektora Marczaka. A on klepnął mnie po kolanie i stwierdził. Rzecz jasna, wybiorę się tam incognito, pan rozumie. Przyda się panu oko i ucho zwierzchnika. Opuszczając gabinet dyrektora, usłyszałem. A więc do zobaczenia na bieszczadzkich szlakach, panie Tomaszu. Aha, przypomniałem sobie coś i zawróciłem od drzwi. Nie wiem, czy pan pamięta, że pies... Pan znowu o psie? Jęknął dyrektor. Miałem nadzieję, że się go pan pozbył.